Otyłość to choroba i to bardzo groźna choroba. Trzeba to jasno powiedzieć. Według najnowszych danych około pięćdziesiąt trzy procent kobiet i sześćdziesiąt osiem procent mężczyzn ma nadmierną masę ciała, a dwadzieścia pięć procent Polaków choruje na otyłość. I niestety, w ocenie specjalistów, pandemia COVID dziewiętnaście i związane z nią obostrzenia tylko pogorszyły sytuację. To program Onkoczujni. Izabela Kozdraś, witam i zapraszam na kolejny odcinek, tym razem o rosnącym problemie wagi ciężkiej.
Dziś w programie Epidemia otyłości. Nadprogramowe kilogramy to większe ryzyko raka. Zdrowy styl życia to jedyne lekarstwo.
Praca dom, dom praca, życie w ciągłym biegu, bez czasu na odpoczynek, relaks, aktywność fizyczną, a jedzenie też w biegu. Byle co, byle gdzie, byle tylko zaspokoić głód. I tak kilogramy rosną.
Stres, wszystko w biegu trzeba było robić, yy, łapczywe jedzenie do tego dochodziło, konsumpcjonizm, yy, fast food wszędzie dostępny i stres. W pewnym momencie ważyłem sto dwadzieścia cztery kilogramy i od tego postanowiłem takie dość, zrobić porządek ze sobą. Od około dwóch lat już miałem bardzo duże problemy z zaśnięciem w nocy, bezdechy senne, znów mam hobby, jestem płetwonurkiem, ciężko było skafander założyć, koledzy pomagali, yy, wchodzenie po schodach, moc, szybka zadyszka, brak oddechu, słaba kondycja, no takie, takie, takie po prostu problemy, które codziennie przeszkadzały. I one się dawały, piętno takie nosiły na to wszystko. Zmieniłem tryby nawykowe i w jedzeniu, w oporach pewnych, o pewnych rzeczach, które zacząłem jeść i poskutkowało. Życzę wszystkim powodzenia w tym, żeby osiągnęli swój cel i przede wszystkim dużo zdrowia.
Pandemia koronawirusa i co za tym idzie izolacja, wprowadzane ograniczenia już wiadomo, że negatywnie odbiły się na zdrowiu Polaków. Nie ma co ukrywać, z aktywnego trybu życia przeszliśmy na siedzący. Średnio przed ekranem komputera lub przed telewizorem spędzaliśmy o półtorej godziny więcej każdego dnia.
Niestety dane nie są optymistyczne i okazuje się, że podczas lockdownu średnio statystyczny Polak tył około pół kilograma tygodniowo, a więc no, licząc tak naprawdę te tygodnie, w których mieliśmy pracę online, w których nie mieliśmy dostępu do infrastruktury sportowej, w których mieliśmy po prostu obostrzenia dotyczące poruszania się, niestety bardzo wiele osób skończyło właśnie z nadwagą pięciu czy też dziesięciu kilogramów, no i niestety to jest dosyć duży problem.
Nadprogramowe kilogramy to nie tylko kwestia wyglądu i estetyki, to poważny problem zdrowotny. Nadwaga i otyłość sprzyjają rozwojowi nowotworów. Specjaliści z Międzynarodowej Agencji Badań nad Rakiem wskazują aż trzynaście typów raka, które są zależne od dodatkowych kilogramów.
Otyłości towarzyszy tak zwany przewlekły stan zapalny i faktycznie u osób otyłych jest większe ryzyko nowotworów, różnych nowotworów, I ma to związek ze zmianą przemiany materii, z nieprawidłowo pracującym układem immunologicznym i z, inny, z innymi czynnikami, które właśnie wywołują ten przewlekły stan zapalny. I on jest początkiem różnych chorób, w tym chorób nowotworowych.
Problem nadwagi i otyłości niestety wciąż jest bagatelizowany. Według ekspertów z Narodowego Centrum Edukacji Żywieniowej aż osiemdziesiąt procent Polaków otyłości nie uważa za poważną chorobę, ale za defekt kosmetyczny.
Jest to coraz poważniejszy problem. Wystarczy spojrzeć na społeczeństwa zachodnie, a w szczególności w Stanach Zjednoczonych. U nas niestety ta moda troszeczkę wchodzi. Z czego to wynika? Coraz mniej ruchu, coraz mniej aktywności na zewnątrz, coraz więcej e, aktywności online, przy komputerach, w domu, e, przy okazji oczywiście uzależnienie od słodkich napojów, od tak zwanego junk foodu, czyli no, prostego pożywienia przetworzonego. Nawet mleko przetworzone już nie jest zalecane, cóż dopiero jakieś hamburgery czy jakieś inne fast foody, które wiadomo jak, na jakiej bazie są produkowane. Tego trzeba absolutnie unikać.
Tyjemy na potęgę, tyją też dzieci i to coraz młodsze. Mamy niechlubny tytuł lidera w Europie. To w Polsce jest najwięcej dzieci mających nadwagę lub będących wręcz otyłymi. Edukacja to klucz do zdrowia.
Przed pandemią już mieliśmy problemy z nadprogramowymi kilogramami w naszym społeczeństwie, ale pandemia chyba jeszcze troszeczkę tych kilogramów dołożyła przez tę izolację, brak ruchu, podjadanie.
Zdecydowanie tak. Na pewno czasy pandemii poprzez zamknięcie branży fitness, kwarantannę narodową, podjadanie w wyniku stresu związanego z ryzykiem zachorowania na COVID przyniosły efekty, które już widzimy poprzez zwiększoną liczbę zgłaszających się osób cierpiących na otyłość do poradni bariatrycznej, szukających pomocy u dietetyka.
Otyłość, a nowotwory. Na czym ta korelacja polega? Bo mówi się, że występuje coś takiego.
Zazwyczaj kojarzymy otyłość z chorobami kardiologicznymi, z nadciśnieniem tętniczym, z cukrzycą typu drugiego. Natomiast istnieje naukowy fakt, że istnieje ogromne ryzyko e, związane z otyłością prowadzące do rozwoju chorób nowotworowych. dwadzieścia procent populacji polskiej cierpi na otyłość. Te osoby niestety mają zwiększone ryzyko zachorowania na choroby nowotworowe i o tym należy pamiętać. Problem jest ogromny na skalę światową. To jest też prawdziwa pandemia, z którą borykamy się i borykać będziemy, widząc choćby po otyłych, otyłej młodzieży, otyłych dzieciach w wieku szkolnym.
Jakie typy nowotworów są związane z otyłością?
Ta lista jest dosyć spora i wydłuża się z roku na rok. Na dzień dzisiejszy Naukowy fakt jest taki, że otyłość zwiększa ryzyko zachorowania przede wszystkim na raka jelita grubego, na raka przełyku, na raka piersi u kobiet po menopauzie, raka trzonu macicy, raka pęcherzyka żółciowego, pęcherza moczowego czy raka nerki. Także ta lista jest dosyć spora.
Z wiekiem jednak nabieramy tych kilogramów, ale chyba jednak tak nie powinno być.
Stało się normą, że im starszy wiek, seniorzy mają tendencję do przybierania tkanki tłuszczowej. Nigdy absolutnie nie powinno stać się tą normą. Nadmiar tkanki tłuszczowej, nadwaga i otyłość w każdym wieku stanowi zagrożenie dla życia.
Styl życia, podkreślmy, zdrowy styl życia to recepta na długie życie.
Zdrowy styl życia, oczywiście mówimy o ruchu, aktywności fizycznej, prawidłowym, zdrowym odżywianiu się. To wszystko służy temu, ażebyśmy byli szczęśliwi i żebyśmy minimalizowali skutki stresu, który towarzyszy nam każdego dnia.
Zdrowy styl życia ma doprowadzić nas do dobrej odporności, czyli dobrego stanu naszej immunologii. Tarczy, która zapewnia nam odporność nie tylko y, przeciwko zagrożeniom infekcyjnym, patogenom, ale przede wszystkim wewnętrznej kontroli nad komórkami, klonami komórek, które mogłyby wymsknąć się spod kontroli. A zatem dobra immunologia człowieka zapewnia nam dobrostan i zdrowie.
Walkę z nadprogramowymi kilogramami najpierw zacząć trzeba od kontrolowania tego, co ląduje na naszych talerzach. Dwie grafiki mogą okazać się bardzo pomocne. Jedna to tak zwany talerz zdrowego żywienia, druga piramida. Obie pokazują, co jeść i w jakich proporcjach, aby było zdrowo.
Zarówno piramida zdrowego odżywienia, jak i talerz zdrowia pokazują nam, są takim drogowskazem, jak powinno to zdrowe odżywienie wyglądać. Piramida w swojej budowie, im ma wyższe stopnie, to mówi, że jakiś, jakaś grupa produktów powinna się znaleźć rzadziej w naszej diecie. Więc na same, samej podstawy piramidy mamy warzywa i owoce, które powinny się znaleźć tak naprawdę do każdego posiłku w większej ilości warzywa. Powiedzmy trzy czwarte, jedna czwarta to powinny stanowić owoce. Talerz zdrowego żywienia pokazuje nam proporcje, jakie powinny być na naszym talerzu. Czyli właśnie połowa to są warzywa i owoce, większej ilości warzywa. Jedną czwartą stanowią produkty pełnoziarniste, a kolejną jedną czwartą ćwiartkę stanowi nabiał, rośliny strączkowe, mięso, jaja, ryby.
Nie można zapominać o ruchu. To właśnie codzienna aktywność fizyczna znalazła się u podstaw piramidy zdrowego odżywiania. Według najnowszych wytycznych Światowej Organizacji Zdrowia, aby zdrowo żyć, należy codziennie przez co najmniej trzydzieści pięć czterdzieści minut ćwiczyć.
Nikt nie oczekuje od tego, że osoba, osoba sześćdziesięcio-siedemdziesięcioletnia e, będzie nagle biegać maratony. To chodzi o taki po prostu aktywność fizyczną w miarę rozsądku, która no, też nie będziemy zalecać młodej osobie, żeby e, zrobiła sobie spacer dziesięciominutowy, Ale chodzi o to, żeby ten ruch no, dał nam tutaj e, też jakiś tam wysiłek, ale dla osoby starszej jest to ruch umiarkowany, lekki, czyli spacer, czyli e, te tak zwane kijki, czyli Nordic Walking. E, no nie musi to być, nie musi to być e, na pewno duży wysiłek fizyczny. Ważne, żeby był systematyczny i żeby jednak ten ruch był.
Zawsze warto zasięgnąć porady specjalistów. Darmowe konsultacje online z dietetykami dostępne są na stronie internetowej Narodowego Centrum Edukacji Żywieniowej, a przykładowe diety dla całej rodziny znaleźć można na stronie N F Z u.
Ten portal pokazuje, że dieta D A S H, a zatem bazująca na dużej ilości warzyw, owoców, na produktach nisko przetworzonych, które zawierają niską, niewielką zawartość cukru, tłuszczu. Na tej diecie bazując możemy zachować zdrowie.
Zaplanujmy sobie długie życie.
Kilka lat temu zmieniłam swoje nawyki żywieniowe o sto osiemdziesiąt stopni. Sport jest teraz u mnie na porządku dziennym i szczerze nie zamieniłabym tego na nic innego. Świadomość swojego ciała, świadomość tego, dlaczego coś cię boli, to jest po prostu coś nie do podważenia. Dlatego zachęcam ciebie, ciebie, ciebie i ciebie, żeby o siebie zadbać i żeby zawalczyć o własne życie, własny los i samopoczucie. Buziaki i pozdrowienia z planu Pytania na śniadanie.
Otyłość według onkologów jest równie groźnym czynnikiem ryzyka chorób nowotworowych jak palenie papierosów. Dlatego dbajmy o to, co jemy, a ruch niech będzie naszą codziennością. Bez wymówek. Zadbajmy o swoje zdrowie. To był program Onkoczujni. Do zobaczenia za dwa tygodnie.
Więcej o tym, jak planować długie życie, dowiesz się na stronie internetowej planuję długie życie kropka p l. Jesteś pracodawcą, dbasz o zdrowie swoich pracowników? Weź udział w programie Pracodawca Zdrowia. Więcej informacji na stronie planuję długie życie kropka p l, zakładka Pracodawca Zdrowia. Kampania społeczna Planuję długie życie, realizowana w ramach Narodowej Strategii Onkologicznej na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego, finansowana ze środków Ministra Zdrowia.